Dzień dobry moi wspaniali słuchacze, subskrybenci, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest niedziela, wyjątkowo, yy, i chciałam zrobić takie czytanie na nadchodzący tydzień, na te nadchodzące dni, yy, na to, co przed nami. Yy, no, co nas czeka w nadchodzącym tygodniu i co nas czeka tak naprawdę w naszym życiu uczuciowym, co, co nas czeka w emocjach, dlatego że ja sama przechodzę teraz dosyć burzliwy czas, jeśli chodzi o szeroko pojęte emocje związane z, z rzeczami, które dzieją się w moim życiu. To chciałam zobaczyć, z czym przyjdzie się w nadchodzącym tygodniu mierzyć i jakby co trzeba brać pod uwagę. Wy możecie przywołać swoją intencję, czy, czy skupicie się typowo na swoim życiu uczuciowym, w sensie relacyjnym, czy, czy skupicie się po prostu na szeroko pojętych emocjach. Ja, ojej, spadła karta. Ja skupiam się na szeroko pojętych emocjach, ale intencja jest przyszłego tygodnia. Pamiętajcie, że to czytanie jest aktualne wtedy, kiedy na nie traficie. Pamiętajcie, że to są pewne prawdopodobieństwa i bardzo Was proszę, żebyście jakby przywołując swoją intencję, łącząc się z nią, spytali właśnie, czy, czy chcielibyście się dowiedzieć od tych kart, no właśnie jak to życie na przykład uczuciowe w tym przyszłym tygodniu i żeby jeszcze ta intencja była, co, co byście chcieli uzyskać tak naprawdę, czy byście chcieli uzyskać zrozumienie, spokój i tak dalej, czy jakieś wyjaśnienie sytuacji. Grupa będzie tylko jedna, dlatego że będzie centralna karta i sześć kart, więc korzenie i potem listki, więc myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie, że tam, gdzie ja do Was mówię, a Was jakoś boli, złości, to tam jest pole do pracowania. I pamiętajcie, że manifestacja energetyczna, mamy sobie tak potężną moc energetyczną, to jest coś takiego, na co my absolutnie możemy wpływać. Więc jeżeli to, czego tu się dowiecie, Wam się nie spodoba, to potraktujcie to jako przestrogę, żeby przestroić się inaczej, żeby nie dopuścić do pewnych scenariuszy, żebyście mogli świadomie wpływać na to, co kreujecie w swoim życiu. Zatem w intencji najwyższego dobra niech się dzieje, co w tym nadchodzącym tygodniu relacyjnie dla nas wszystkich. Tło. Szóstka, e, szóstka kielichów goniona królową mieczy. E, Zresztą ta, ta królowa zaraz tu się pokaże, bo ja karty ze spodu włożę w korzenie, a na górę dam karty jako listki. Czyli słuchajcie, ten, ten tydzień, szóstka kielichów jest w ogóle bardzo uczuciową kartą. Ona bardzo mocno nas konfrontuje z naszym wewnętrznym dzieckiem, z naszymi przekonaniami. Więc dla nas bardzo uczuciowy tydzień, tydzień, w którym będziemy rozpatrywać, jak to, co przeszłe, wpływa na nas dzisiaj w relacjach, w naszym życiu emocjonalnym, w naszym zrozumieniu emocjonalnym. I chociaż ta, ta karta jest pomostem pomiędzy tym, co było, a co jest teraz, i ona bardzo nam mówi, ty się skup na tym, co teraz, bo ty potrzebujesz zobaczyć, czy reakcja tej małej dziewczynki, tej małej Beaty, czy, czy tego małego Janka, no nie wiem, ktokolwiek z mężczyzn mnie słucha, czy, czy pań, czy, czy reakcja twojego wewnętrznego dziecka To jest taka reakcja, jaką Ty dzisiaj chcesz do tej relacji przystawić. Czy może trzeba by było z tym wewnętrznym dzieckiem troszkę porozmawiać, dać mu poczucie bezpieczeństwa, podziękować za coś, zobaczyć, co ono chce powiedzieć, a zareagować z pozycji teraźniejszości. I paradoksalnie ta karta, która wkłada nam stopy w, trochę w przeszłość, tak? Tak jakbyśmy kotwiczy nas w przeszłości, bardzo prosi, abyśmy osadzali serce w teraźniejszości. No to zobaczmy, co, co będzie budowało, co będzie budowało te przekonania, co, co będzie nas tak roztkliwiało, do, do czego będziemy tutaj zawracać. W korzeniach i z dna te karty biorę. Królowa Mieczy, Paź Buław i Sąd Ostateczny, a w listkach, czyli w tym, co gdzieś tutaj nam wykiełkuje, Rycerz Kielichów, Król Pentakli i As Pentakli. No słuchajcie, bardzo fajne są te karty, w takim znaczeniu <clears throat> wszystkie są fajne, ale jakby po kolei. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że tak jak powiedziałam, w Waszym życiu relacyjnym, w tej Waszej intencji, bardzo ważne będzie w tym nadchodzącym tygodniu, żebyśmy byli uważni na nasze reakcje wedle osoby dla nas ważnej, wedle relacji dla, dla Was ważnej, wedle naszych uczuć i zastanawiali się, czy to, co czujemy w danej sytuacji, jak dalece to jest powiązane z tym, co kiedyś przeżyliśmy jako dzieci, co mamy wgrane w sobie, co nam to przypomina. Czy zdarzenia z naszego dnia dzisiejszego, czy jutrzejszego, jak będziecie to słuchać, czy pojutrzejszego, czy, czy to nas nie przenosi gdzieś sercem i emocjami do sytuacji, które przeżyliśmy jako dzieci. I teraz, czy my w tym dzisiejszych, yy, dzisiejszych scenach reagujemy tak jak osoba, no teraz taka dojrzała, która różne rzeczy wie, która zna tę sytuację, czy reagujemy jak to małe dziecko, któremu to się kiedyś przytrafiło. I to jest bardzo kluczowe, słuchajcie, bądźcie uważni. To takie zadanie Wam tutaj daję ja i Tarot na nadchodzący tydzień, żeby się przyglądać swoim reakcjom, tak? Czyli jeżeli pytaliście o jakąś relację i będą się w tych relacjach działy różne rzeczy i Twoja ukochana osoba, czy, czy ważna dla Ciebie osoba, czy ważne dla Ciebie relacje w jakiś, uwolnią w Tobie jakieś uczucia dzisiaj, to co tam się dzieje, to szukaj, kiedy ja czułam się podobnie, kiedy jako dziecko doświadczyłam podobnych rzeczy. Można tego szukać przez medytację, można tego szukać przez pracę z wewnętrznym dzieckiem. Zapraszam osoby zainteresowane również do mnie na sesje takie jeden na jeden, gdzie możemy sobie z tym pracować, ale Wy możecie też zrobić to sami, tak? To trzeba zajrzeć do swojego serca, połączyć się ze swoim sercem i szukać, bo tam w tych sytuacjach znajdą się odpowiedzi na Wasze reakcje dzisiaj, a Wasze reakcje i emocje dzisiaj napędzają dynamikę Waszych relacji. I teraz co ja widzę w tej dynamice, tak? Co będzie napędzało jakby tutaj, no, no to, o czym powiedziałam. W korzeniach jest Królowa Mieczy. Królowa Mieczy to może być dojrzała babka, bliźniak, waga, wodnik.
To może taka kobieta, która, postać kobieca, która jest ważna w Waszym życiu. Potem mamy pazia buław, to z kolei albo dziecko, albo bardzo młoda kobieta, baran, lew, strzelec. I karta sądu ostatecznego. Mamy dwie postaci, obydwie te postaci patrzą na kartę sądu. Przy czym Królowa Mieczy patrzy przez pryzmat pazia. I teraz to jest to tak jakby było tak. Teraz pójdziemy do energii, już do kart jako historii. Moja logika, moja niezachwiana szczerość, wchodzę tutaj w buty swoje, moja taka przyczynowo-skutkowe podejście do spraw, moja taka twarda postawa, ja się nie będę oszukiwała, ja się nie będę oszukiwał, ja będę sobie mówić szczerze o tym, co dla mnie ważne, nawet jeśli mnie to rani, nawet jeśli ta prawda, którą sobie tak logicznie objaśniam umysłem, jest dla mnie raniąca i ciekną mi łzy, to ja tak właśnie logicznie popatrzę na to. I teraz na co ja tak logicznie patrzę? Na pazia buław, na wezwanie entuzjazmu, na ogień, który się we mnie budzi, na to, co mnie grzeje, na takie pobudki, które sprawiają, że mi drży serce. Królowa mieczy, królowa trochę lodu, intelektu, umysłu, która patrzy na zalążek ogniska i ona swoją logiką próbuje objąć ogień. I e, wiecie, to jest, to jest taka energia, która każe nam się trochę chłostać, bo potem jest sąd ostateczny. To, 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 przepraszam, że tak mówię, ale to jest tak, jak ja bym sobie e, uruchomiła w sobie taki proces, że ja z pozycji intelektu, ja ogarnę całe moje życie, ogarnę swoje pragnienia i ja tak użyję rozumu, że ja zrozumiem swoje pragnienia, przyjrzę się swoim pragnieniom i właśnie dlatego, że widzę te pragnienia, uruchamiam kartę sądu. I paradoksalnie proces, który rozpoczyna głowa, bo, bo królowa mieczy to królowa głowa, no cuwa serce, ona, ona się po prostu swoimi czasami wywodami intelektualnymi osłabia, chlaszcze, ją, ją boli. Mówimy o niej, że to jest egzekutorka. Bardzo często ta postać jest namalowana na kartach z, ze łzami w oczach, bo ona ma tak logiczne i zero-jedynkowe podejście do ceny sytuacji, wynikające z, z takiej oceny umysłowej, że nie dopuszcza serca i czasami ona nie widzi w ogóle przesłanek łagodzących, ona nie robi odstępstw i nawet jeżeli potrzebuje ukochanej osobie odciąć coś, to to po prostu robi. I teraz ta bardzo mądra, bardzo szczera, ale taka boleśnie szczera, mam wrażenie, że ta królowa się aż szczyci swoją bolesną szczerością, która często w nią godzi, popatruje na swoje pragnienia. Przy, przygląda się iskierkom, które chcą podpalić ją do działania, które w, tych, w tym, o czym myślicie, w tych relacjach, które ją, które budzą w niej drganie. I prawdopodobnie ona by, te, ona by je zgasiła, bo to jest, z drugiej strony, wiecie, wiatr, który dmie w iskierkę, to rozpala ogień, ale ona jest bardzo zimna tutaj. Natomiast y, Całe to towarzystwo i ona, i ten paź buław, czyli ona i jej pragnienia, które ona próbuje objąć rozumem, które są jeszcze zalążkiem, kończą w karcie sądu. Oni obydwoje jakby popatrują na kartę sądu. I powiem Wam, że to jest trudna energia, ale tu w tej pozycji błogosławiona, bo karta sądu mówi o tym, że gdzieś y, ja dosięgam takiego, y, takiej klarowności swoich myśli, ale też klarowności uczuć w sercu. I tu wracamy do teraźniejszości szóstki kielichów, kiedy ja mogę właśnie nostalgicznie powiedzieć, kurczę, to czego ja pragnęłam od relacji, czego ja pragnąłem, czego pragnąłem od życia, jak ja chciałam być traktowana, jak miał wyglądać mój dzień, jak ja się chciałam czuć w danej sytuacji, w danej relacji, a jak ja się czuję, jak ja reaguję, co mnie do tego popycha, co wraca do mnie z przeszłości jak echo. Jakby ten sąd właśnie pozwala powrócić do przeszłości. Czy ja naprawdę tak chciałam i teraz chciałem, chciałam? Jeśli nie, no to czas, żeby coś z tym zrobić. Czas albo zaopiekować się swoją małą dziewczynką i powiedzieć, no to czy swoim wewnętrznym dzieckiem, chodź kochane dziecko i porozmawiajmy, kim ja się stałam, kim ty byłeś, byłaś moja wewnętrzna mała Beato, a kim jesteś teraz? Gdzie po drodze odniosłaś jakieś rany, co ci wmówiono, że, że straciłaś na przykład coś, co było ważne. I wiecie, ta karta sądu, trudna karta, ona wyzwala do prawdy, bo jak my wejdziemy w ten proces sądu, nie będziemy przed nim oporować, tylko oporować, tylko po prostu pozwolimy, by on działał w naszym życiu, to my potrafimy powiedzieć, kurde, ja przecież pragnęłam tego, ja pragnąłem tego, chciałam robić to, chciałem robić tamto, a robię tak i tak. No to co z tym zrobić? Ano coś, trzeba coś zmienić, trzeba znowu poruszyć serce, trzeba przypomnieć sobie o swoich marzeniach. Czego ja pragnęłam? Trzeba uwierzyć w marzenia. I teraz zobaczcie, co pięknego się dzieje. Karta sądu po przekątnej przychodzi do tej dziewczynki, do tego waszego wewnętrznego dziecka, do małego chłopca i mówi: przypomnij sobie, przypomnij sobie, jak to było w związku z intencją, którą pytasz, w relacjach, w miłości, czego pragnąłeś. I uruchamia się rycerz kielichów. Rycerz kielichów, karta, która pozwala znowu uwierzyć w miłość, która pozwala uwierzyć w to, że możliwe jest dla mnie spełnienie takiego scenariusza, w którym absolutnie będzie jak w bajce, że wierzę w ideały. To jest to, to tak jakby ten sąd ostateczny, który mnie zawraca do moich korzeni, do mojej małej dziewczynki, bo ja jestem dziewczyną, a panów do ich małego chłopca, pozwala znowu uwierzyć w ideały. Rycerz kielichów, nomen omen, młody mężczyzna, rak, skorpion, ryby. I teraz Ta wiara w ideały zaprowadza, rusza ten rycerz. Ta wiara w ideały zaprowadza nas do energii Króla Pentakli. Dojrzały facet, byk, panna, koziorożec. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że ten Król Pentakli to jest taka energia, która mówi: okej, ja uczynię swój świat taki, jak chcę, bezpieczny, zasobny, ja zacznę decydować. Z wiarą w ideały poukładam swoje sprawy tak, jak sobie tego życzę. Z wiarą w ideały nadam mojemu temu wymanifestowanemu życiu, temu, co mnie otacza, temu, gdzie pracuję, temu, z kim się spotykam, temu, jak podstawić do relacji, temu, jak się chcę czuć. Ja nadam temu konkretny szlif. Oczywiście, kroczek po kroczku, ale ja muszę wejść w tę pewność siebie, że ja mam ten zasób, że ja mam kontakt z tym, czego pragnęłam. Przypominam sobie, czego pragnęłam, pragnąłem i osadzam się w energii, w której wiem, że ja to zmanifestuję. I to daje piękną kartę, to daje asa pentakli, to daje nowy początek. To daje nowy początek. Ta wiara w ideały, wiara w relacje, w miłość, yy, wiara w wymanifestowanie tego, czego pragniemy, daje szansę nowego początku. Piękna karta. Wiecie, że kiedyś przeczytałam, że jak wróżono tam dawno, dawno temu, bo tarot, wiecie, jest, yy, że tak powiem, narzędziem, które sięga wielu setek lat do tyłu, to ludzie, którzy dostawali asa pentakli, jak szli do kogoś, kto im tarota stawiał, <laughs> to często marnie kończyli, dlatego że tak bardzo wierzyli, że to już oznacza, że oni zaraz będą mieć bogactwo, że a konto tego asa pentakli po prostu <laughs> trwonili wszystko, co mieli do tego momentu i marnie kończyli. Tak bardzo wierzyli w moc asa, ale ten as ma taką moc. Tylko uwaga, to jest ziarno, które daje Ci los. To jest ziarenko, które Ty dostajesz w swoje dłonie i masz powiedziane, że z tego ziarenka możesz zrobić wszystko. Ale nie zapominaj o słowie zrobić wszystko. Potrzebujesz się tym zaopiekować, potrzebujesz to ziarno podlewać, zakopać, ochronić od wiatru, dać mu czas. Potrzebujesz robić czynności, które y, doprowadzą do tego, że z tego ziarna będzie skarb. Bo, ale potrzebujesz to robić z wiarą. Bo słuchaj, gdybym teraz stanęła przed Tobą i powiedziała Ci, yy, masz tutaj taką małą skrzyneczkę yy, i potrzebujesz yy, robić wszystko, do czego wezwie Cię Twoja dusza, ze szczęściem, z otwarciem, bez strachu, nie bój się niczego, rób wszystko, do czego Cię wezwie Twoja dusza, a ja Ci obiecuję, że za lat pięć, jak Ty nie, od, nie, nie że tak powiem, nie, nie, nie poniechasz żadnego działania i będziesz odpowiadał na wezwania Twojej duszy, to za pięć lat ta skrzynka się otworzy i będziesz mieć wszystkie skarby świata, zarówno w, jeśli chodzi o życie emocjonalne, jak i materialne. Robiłbyś to?
Jakbym Ci powiedziała na, na, na bank. Pięć lat. Po prostu masz czekać i niezachwianie podążać za wezwaniem duszy. Robić to, czego, co pragnąłeś robić, być szczęśliwy, otwarty i niezależnie od tego, co się przydarzy, masz wytrzymać pięć lat w tym postanowieniu. I ja Ci gwarantuję, że będziesz ozłocony, odiamencony relacyjnie i robiłbyś to, robiłbyś. I chcę Ci, i, i, i zapewniam Cię, że po tych pięciu latach po prostu rozbłysłoby życie, a może nawet wcześniej. I to jest ta karta. Wszechświat mówi, daję Ci teraz e, w oparciu o, o to zajrzenie Twoje do, do, do przypomnienia sobie tego, czego pragnąłeś, pragnęłaś, o ten dialog z Twoim wewnętrznym dzieckiem, o wyruszenie za tym, o uwierzenie znowu w ideały, ja Tobie daję tutaj to ziarno i obiecuję Ci, gwarantuję Ci, że jeżeli Ty postąpisz za tymi ideałami, nie w sposób głupi, ale za ideałami, z wiarą, konsekwentnie, to będziesz mieć skarb. I ja nie mówię teraz, wiecie, o tym, bo ktoś powiedział, Beata powiedziała, a mi się teraz tutaj pokazało w tym czytaniu, że ja w intencji pracy, że praca, którą robię, to nie to, to ja jutro pójdę, napluję na szefa i zmieniam pracę. Nie, nie namawiam do tego, aby siać złą energię, nie namawiam do tego, aby kogokolwiek pluć, <laughs> tylko namawiam do tego, że jeżeli nie spełniasz się w swojej pracy, to przypomnij sobie, co chciałeś robić i podejmij jutro pierwszą rzecz, która cię do tego przybliży. Ja wiem, że żyjemy w świecie materialnym, ty nie możesz od razu po prostu porzucić wszystkiego, potrzebujesz mieć zasób, energię, materię, żeby coś zjeść i tak dalej. Ale wdrażaj krok po kroku, przybliżaj się do tego. A zapewniam Cię, że nie spostrzeżesz się, a może już za miesiąc będziesz w innym miejscu. Nadanie, jak żeglujemy okrętem, to zmiana kursu tylko o jeden stopień, mamy trzysta sześćdziesiąt stopni, prawda? No tak jak zakres cyrkla. Zmiana kursu o jeden stopień sprawia, że w perspektywie odległej podróży wylądujesz kompletnie w innym miejscu. I do tego Ci zachęcają karty. A jeszcze jak one Ci mówią, że Ci tego asa dają i mówią Ci podążaj za tym, czego pragnąłeś, podążaj za wezwaniem serca, w, w poczuciu bezpieczeństwa, w budowaniu swojego świata, tak jak sobie tego życzysz, to to jest absolutny majstersztyk. Po oczywiście odrobieniu pracy domowej sądu, tak? Bo to trzeba wziąć na klatę, jakby szczerze z sobą porozmawiać, bardzo szczerze. Ale do tego zdaje się zachęca Cię Twój intelekt i, i będziesz miał tego wyzwanie, że przez, przez swój intelekt, przez szczerość z sobą, przez te iskierki, które się odpalają, żeby sobie przypominać, czego pragnąłeś, pragnęłaś. Czy to w pracy, czy w relacjach, czy w związku, który teraz budujesz. Powiem Wam, piękne, rozwojowe czytanie. Zachęcam Was bardzo serdecznie. Niech się dzieje dla Was wszystkich i dla mnie, żebyśmy z wiarą wzięli tego asa pentakli, który przyjdzie, żebyśmy go podjęli i poszli za nim. Bo zdaje się, że zaczynają się dziać dla nas wszystkich duże rzeczy. W intencji najwyższego dobra pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Niech się dzieje. Beata.